Dziś obchodzimy 106. rocznicę powrotu ziem gniewskich do macierzy. Z kart historii wiemy, że w roku 1919, dokładnie 28 czerwca, został podpisany traktat wersalski, na mocy którego Gniew nie został przyłączony do macierzy, jednak działalność lokalnej społeczności gniewskiej, która przerodziła się w Republikę Gniewską od 30 czerwca 19 roku, dała ideę, szansę powrotu ziem gniewskich do macierzy.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Dzięki współpracy z całym Pomorzem udało się doprowadzić do ratyfikacji traktatu wersalskiego w roku 1920. Na arenie międzynarodowej wtedy reprezentował Polskę Roman Dmowski i Wincenty Paderewski, a w Gniewie takimi zasłużonymi działaczami był ksiądz Antoni Wolszlegier, jak i Franciszek Czarnowski, prezes ówczesnego Banku Spółdzielczego, a działalność samej Republiki Gniewskiej to przede wszystkim tworzenie struktur, jak i przede wszystkim w skład całej Republiki wchodziło 102 miejscowości, nie tylko tutaj z Gniewu i okolic, ale także Janowo, Tychnowy po drugiej stronie Wisły, co wtedy miało duże znaczenie gospodarcze. 27 stycznia, właśnie dziś, to generał Haller wspólnie ze swoimi wojskami symbolicznie wyzwolili Gniew. Życzę Państwu miłego dnia świętowania, jak i przede wszystkim refleksji odnośnie historii, abyśmy zawsze pamiętali, że nasi przodkowie walczyli o naszą przyszłość.